No hejka, co tam jak tam? Doomer Jack z tej strony, witam was z powrotem w Half-Life dwa. Rozpoczynamy drugi odcinek. Jesteśmy zaraz po pościgu i po alarmie na całe miasto, który spowodowaliśmy. Eee, ścigają nas, szukają nas, rozpoczynamy wielką przygodę Gordona Freemana, a raczej jej kontynuację. Natomiast nie zapomnijmy o sucharku. Co robią Transformersy po imprezie? Składają się na taksówkę. <laughs> Dobra, tu będzie chyba groźnie. Trzeba uważać. Bo tu się zawali w cholerę to. Ło. Ło! A może i nie? No nic. Idziemy dalej. Co my tu mamy? Ptactwo. Ło! I do dzioba. Siup. <laughs> Możemy też mu czaszkę dać do żarcia. Nie? No to nie. Wchodzimy do kanałów, do których mieliśmy wejść. O, tam jakaś inba. Ło! Rozstrzelali w cholerę. No to świetnie. Ups. Ups. Wow! Jakiś granat? Coś? Nic. Chyba tędy trzeba.
Station twelve, come in. Station twelve.
This is Station eight. We heard twelve go down and out. Uh, surgical strike units are targeting railway stations. Repeat, civil protection is coming down on underground stations.
Jak widzicie, jest jakaś e, sprawa z powstańcami
We're already getting refugees from nine and outlying. Looks like they're...
Station eight, do you copy?
swego rodzaju.
Station eight, are you there? We have confirmed reports of manhacks. Repeat, filling the underground with manhacks.
Dobra, mamy ich. Nice. Teraz musimy się bronić. Skubańcy będą teraz tutaj falami przychodzić. Ło! A, już tutaj nie sięgam.
Ups, tu chyba musimy się pilnować. Wow! Wow! Dobra, chyba nie ma co tutaj zwlekać, wydaje mi się. Lecimy dalej. Uważajmy na te wiszące śmieci. One mają jakąś of- O! Nie wiem, czy one mają jakąś oficjalną nazwę w sumie. Tak jak face, facehuggery na przykład w Obcym, albo headcraby tutaj. To te wiszące też mają jakąś? Nie wiem, dajcie w komentarzach znać, jeśli mają. No, co tam?
Keep going, friend. That station was raided, but there's others up ahead.
Okej, no to lecę.
I'm gonna stay here in case any others come through. Gotta keep the railway alive.
No dobra. Tu nas szukają. Wow! Widzieli mnie? Okej. Wow! Ej! Wow! Ups! Skubani. Chcieli nas rozwalić. No chodźcie tu, śmiecie. No chodźcie się kąpać, jak tak chcieliście, śmiecie. Tutaj chyba musimy sobie coś podstawić, z tego co kojarzę. Hmm. Beczka jakoś może? A nie, ona idzie na dno. Czekajcie, którędy my weszliśmy? Tędy, ne? Eee... Hmm. Co tutaj było do zrobienia? No nie, tutaj nie. Po tych ciałach? <laughs> O, dobra, udało się. Wow!
Co to było? A, chodzenie po błocie taki śmieszny dźwięk wydaje. Nie pamiętałem tego. O tego jak si... <laughs> Nice. Gdzie tam jeszcze są śmiecie? Ło! Destroyed. Są to jakieś amunicja, coś z nich? Nie. Dobra, chyba tutaj, co? O, oni beczki też jedzą, właśnie. I patrzcie teraz. Patrzcie to. Ło! Albo nie, nie patrzcie! <laughs> Fuck me! <laughs> Ale się wpieprzyłem. Chciałem ich wszystkich wysadzić. A tu się strasznie ślizgam po prostu. Ej. Ej, ziomuś. Co się tak patrzysz? Tylko dlatego, że mam piękny uśmiech? <laughs> Lecimy dalej. Ło, chcą nas wysadzić chamy. Zdecydowanie. Ups. Ups. Wow. No dawaj na drabinkę, jedziemy. Uciekamy, uciekamy, płyniemy. Nie ma co się z nimi strzelać, szkoda czasu. Ło. Ej, no nie stawaj mi tam, bo chcę was wysadzić. <laughs> O, fuck. Myślałem, że przejdę po tej przerwie, bo po tamtej przeszedł, a po tej drugiej już nie chciał. No dobra, chyba jesteśmy bezpieczni na chwilę.
Tutaj mała zagadka. Yy, mała zagadka środowiskowa. Musimy te pustaki tutaj położyć, żeby móc przeskoczyć na tej desce. Kolejny jakiś. Jedziemy dalej. Już się leciutko podnosi, widzicie? God damn. Czekajcie, uda się teraz? Udało się. Uff. O! Chyba będą wyskakiwać, co? A nie? Jednak? No dobra. Nie to nie. Ups. Teraz będą wyskakiwać. Albo i strzelać. Wow! Wow! Fuck me. Tego się nie spodziewałem. Wow! Nie wiem, gdzie iść w sumie. O fuck. What? Come on! Dobra. No to już są chyba te kanały, co? Które miały być. Mały labirynt. Ugh. Ugh. Fuj. Fujka, fujka. Czemu tu jest tak dużo trupów? Co tu się działo? Mi, jakie mam żółte zęby. <laughs> Idziemy dalej. Ups, coś tam strzela dalej. Hmm. Tutaj nic nie ma, więc chyba musimy iść tam, gdzie były te wiszące z sufitów ziomeczki. Wow! Co? Ej, czekajcie, jak to się stało? Pozwólcie od razu, że szybciutko jeszcze tylko sprawdzę, czym się robi quick load, bo F dziewięć, dobra. Nie wiem czemu. Eee... Kurde, chciałem rzucić im to, a się wysadziło.
Dobra, teraz ich wysadzi chyba. Nice. I właśnie wtedy mi o to, o, o to chodziło, wiecie? <laughs> Dobra. Gdzie oni tam strzelają? To w nas dalej? O, fuck. Chyba trochę za szybko. No ale dobra. Wcinają deski, niech będzie. Oj, chyba będzie znowu sprint, co? No raczej. Ups. Dobra, chyba jesteśmy saved. Chociaż ten śmieć tu pewnie jeszcze przyleci. Dobra. Oślepił nas skubany. O proszę, trochę amunicji tam było. Schowanej. Resist. Czyli tak jak mówiłem, ruch oporu jest. Wobec okupanta. No i gdzie my tu jesteśmy? Co my tu mamy? No nie, tutaj już nic nie było. Tu to weź sobie tylko odstawmy. Wow.
Get in here, hurry! Civil protection is on to us. We're tearing up the railroad, covering our tracks. Looks like you're gonna be the last one through. Be glad you're not the guy they're looking for. Poor bastard doesn't stand a chance. Sounds like they're calling in every C P unit in City seventeen.
Ale ja jestem tym ziomeczkiem, którego szukają.
Now they're flooding the areas up ahead with manhats. You better get going.
O co mu chodzi?
Here. Oh, shit! Too late!
Aha. Wow! Wow! Zapomniałem o tych robotach wkurzających. Dobra.
That was a close call. Thanks for your help.
Pójdźmy tam, amunicji trochę było.
Look, it isn't safe here.
No, dobra.
I'll give you some supplies to get you going, then you really gotta go.
No dobra, idziemy dalej w takim razie. Zaprezentowano nam nowy rodzaj wroga, czyli te latające roboty z jakimiś takimi piłami tarczowymi, jak widzicie. Nie wiem, czy lepiej w nie strzelać, czy lepiej... Chyba lepiej łomem? Tak mi się wydaje. Whoops.
Ha! Ło! Ło!
Medical systems engaged.
Nie tak miało być. <laughs> Jeszcze raz. I tym razem poczekajmy, aż wszystko się wysadzi, co? Chyba już, ale słyszę jeszcze tego robota jakiegoś tam. Gdzieś tu jeszcze te roboty słyszę. Ale chyba mi się wydawało. Eee, dobra. <laughs> Widzicie? Taki realizm, że aż kurczę się można nadziać. Ups. Gdzie? Słyszę cię. No jest tam śmieć. Dobra, chyba go olewamy, co? Nie wiem, czy tutaj jakiś sekret jest, czy rzeczywiście mamy tędy iść. Ło! Okej. Jak on tu wleciał? Nie mam pojęcia. Wow, ile suppliesów. No, teraz to można żyć. Aha. Jednak to był... Okej, to był sekret. <laughs> Także wróćmy na dół. Wow! Bum! <laughs> Fajnie go zniszczyłem. Tutaj chyba natrafimy na ziomeczków z karabinami. Wow! No, teraz to można grać. Czy tutaj coś znajdziemy? Wygląda na jakąś... Siema, ziom. Wow! Wow! Łe! Skuban! Granat! Wow! Nice! A więc są i zombiaki. Zapomniałem. <laughs> Dobra, nie ma co. Bierzemy karabin.
Tutaj chyba musimy razem z tym czymś przepłynąć? Hmm. Dziu- A, tu jest jakaś dziura, dobra. Coś się tam zaklinowałem. Hmm. Whoops. Come on! Gdzie ty jesteś, gnoju? Ech. Widzicie, w ogóle z tych robotów też wypadają te ładunki takie do armora. Okej, ktoś tam zeskoczył, widziałem. Whoops! Okej. Ten tu przeleci w ogóle jakoś? Przeleci. Dobra. Ale przejść chyba tędy nie przejdziemy. Więc musimy wracać tutaj. Aha, ale tutaj też zamknięte. A, dobra, już chyba kumam. Tą rurą chyba musimy przejść. Poczekajmy, aż ta para przestanie. A, tutaj są te śmiecie. Whoops. A tego robota już nie chcę zjeść. No trudno. Dobra, chyba... Nie wiem, czy tu? Spróbujmy. No tak, dobrze. Jesteśmy po drugiej stronie. Będą rzucać w nas chyba... Whoops. Chyba nie tak miało być. Ten coś się tam zaciął. Ziomeczek.
No chodź tu. Wow. Dużo ich. Dobra. Chyba jest ok. Kurde, bele. Znowu jakieś zombiaki na nas wyskoczą. Wow. Wow. To nie wygląda dobrze. O kurde. O kurde. Ja chyba spieprzam. <laughs> Kurde. <laughs> No come on, Gordon. Okej, dobra, już kumam. Nie muszę... Nie powinienem skakać. No, chyba lepiej będzie od tego uciec. <laughs> Bo właśnie patrzę, co się tam teraz dzieje. Dobra. Chyba jesteśmy bezpieczni już. Co by tutaj... Hmm. Jakieś te kratki otworzyć? Jakiś węzeł tutaj jest, coś? Do przekręcenia? Nie? Chyba. Okej, jeszcze tam skubańcy latają, także nie zdziwię się jak... Aha, a, dobra. Okej. Jakoś tu pewnie będzie trzeba przeskoczyć, tak myślę. Czy jeszcze napełnia? Nie. What? To może to się otworzyło, co? Nie. To o co tu chodzi? Podniósł się poziom wody. Co my z tego mamy?
Hmm. A, tu się też podniósł, dobra. I znowu? No dobra, mam nadzieję, że oni nie potrafią pływać. Potrafią, skubani. Aha, ale tu się podniósł ten poziom, ale tu nic się nie zmieniło. Albo inaczej jeszcze. Dobra, jesteśmy w domu. Okej. Hmm. Okej, jeszcze są tutaj skrzynki. Co jest? Nie wypłynęły? Come on. Życie nam chyba i tak wróci. Dokładnie, bo tylko tlen. Dobra. Widzicie, jakie środowiskowe zagadki, słuchajcie. Czasami trzeba ruszyć makówką. Co my tu mamy? Okej. Hmm. Jeszcze ktoś? Taki mądry? Ty. No chodź. Śmieciu. I ty. Dobra. Nie wiem, czy idziemy w dobrym kierunku, tak szczerze. Ale wygląda na to, że tak? Wow! Come on! Ale upierdliwe te stworki. No i nic nie widzę. Dobra. Trochę życia straciliśmy, ale nie jest źle.
Tutaj mały sekrecik, amunicja, pancerz. Co my tutaj mamy? No chyba musimy tutaj wejść, co? Ups. Wow, się giba ta konstrukcja. No. Ej, co jest? Czy my mamy tutaj... No tak, jesteśmy za tym murkiem. Słyszałem dźwięk radioaktywności, więc chyba nie możemy za bardzo po tym chodzić. Dobra, słuchajcie, wygląda na to, że możemy kończyć ten odcinek, bo już dochodzimy do pół godziny. Ech, dzieje się, dzieje się. Musimy uciekać, ciągle strzelamy, trochę zagadek takich środowiskowych, logicznych. Mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Elo!